Siemanko wszystkim. Dzisiaj robimy tier listę jedzenia w Wietnamie. Zaczynamy. Na pierwszy ogień leci banh mi. Banh mi jest to bagietka, w środku mamy mięso, jakieś warzywa, masło. Na północy znajdziecie dobre banh mi, na południu banh mi jest niedobre, chleb jest plastikowy, nie ma w ogóle smaku, nie polecam. Banh mi leci do kategorii C. Com tam. Com tam jest to karkówka z ryżem i z jakimiś warzywami. Jest generalnie dość dobra, jest bardzo tania i można ją dostać w wielu miejscach. Generalnie nie jadam ryżu, więc jeżeli zamawiam com tam, to zawsze proszę tylko o sườn nướng, czyli o samo mięso. Com tam jest generalnie dobrą opcją, jest dość szybkie w serwowaniu, dlatego leci do kategorii B. Następnie mamy pho. Pho jest generalnie słabe, jest mega przehypowane. Nie przepadam za pho, jest tam bardzo mało mięsa zazwyczaj. Próbowałem drogiego pho, próbowałem taniego pho, niczym się w ogóle nie różni. Jest dużo lepsze jedzenie, które możecie znaleźć w Wietnamie niż pho. Pho i bun bo wrzuciłbym generalnie do tej samej kategorii, czyli najniższej kategorii D. Następnie mamy nem nướng. Nem nướng zazwyczaj jem na śniadanie, jest bardzo dobre. Sami sobie składamy, wybieramy składniki. Jest to papier ryżowy, na który możemy położyć mięso, mango, ogórka, co chcemy. Zwijamy sobie w taki ruro, maczamy w sosie i jemy. Jest to bardzo dobra opcja na śniadanie, bo jest dość lekkie i łatwostrawne. Nem nướng leci do kategorii A. I ostatnie mamy Hải Sản. Uwielbiam Hải Sản. Hải Sản są to najróżniejsze owoce morza, krewetki, małże, ostrygi, ośmiorniczki. Wszystko to zalicza się pod Hải Sản. Uwielbiam Hải Sản i generalnie w Wietnamie chyba znajdziecie najtańsze owoce morza na świecie. Więc Hải Sản ze względu na swoją cenę i dostępność tutaj leci do kategorii S. Tylko pamiętajcie, że dobre owoce morza też ciężko znaleźć. Raczej musicie uderzać do miejscowości, co znajdują się nad morzem. Wtedy na pewno będą świeże i tanie. Wietnamskie jedzenie, szczerze mówiąc, nie należy do najlepszych, więc lepiej nie ryzykować, zamawiając jakieś rzeczy, których nie wymieniłem na tej liście. A jeżeli ktoś chce spróbować, to na własne ryzyko. Pozdro!